Witam Was, moi kochani. Musimy zrobić tego fiksa jeszcze jednego tu tam, gdzie jest drabina, ale rozszaluję tamte okna, bo mamy te deseczki tam gotowe, nie będziemy ciąć nowych, nie ma sensu. Tam to zrzucimy sobie teraz. Tu musi przyjść to okno jeszcze nad wejściem i ściągniemy z tamtego, skoczę tam na górę i ściągnę stamtąd te deski. Rozszalujemy to i wykorzystamy te, które są już pocięte na wymiar i z nich zrobimy taka sama sytuacja będzie jak tu zrobiona, nic innego nie będziemy kombinować. Tak to wygląda ten fix tutaj u góry. Tu nie ma miejsca po prostu na robienie już murowania żadnego, wszystko zostanie zalane betonem, zazbrojone. Tylko tu musimy się wiercić i wkotwić na kotwie chemicznej pręty, żeby po prostu miały tam podparcie, żeby to nie stało tutaj sobie tak o luzem. Tak samo żeśmy robili na tamtym końcu. Tego wam nie pokazywałem, ale tam są pręty wkręcone, zakotwione do muru, znaczy do stropu. Tak samo zrobimy tu, z jednej i z drugiej strony. Musimy to ogarnąć, żeby to miało ręce i nogi. No i wygniemy pręty i zrobimy tak jak tam trzy pręty i w poprzek damy w ten sposób, dozbroimy i możemy to zalać. Dobra, mamy zalany ten szczyt gotowy. Zostało, tam ściągłem te fiksy, w ten sposób to wyszło. Dość duże te okna będą, powiem wam szczerze. Jedyna rzecz, jaka nam zostanie jeszcze, to jak rozszalujemy te stemple się wyrzuci, to dociąć musimy tam 3 cm ten kamień dołem, jedno i drugie okno. Z tego względu, że on chce zrobić tam jakąś podporę pod te okna. Otwór jest zostawiony dobrze, tylko chodzi o to, że jakieś tam podpory chce, żeby nie stawiać na tym pustaku ten pan od okien, więc trzeba będzie to wyciąć tam. Dobra, idziemy tam dalej rozszalowywać. Jeszcze mamy chwilę czasu posprzątać, musimy te dechy stąd wszystko pozbierać, ogarnąć i w zasadzie tyle. Tutaj też jest ten fix, tylko go w tej chwili nie widać. On jest w ten sposób, jak się rozszaluje, to on się po prostu pokaże. Ale to musimy chwilę poczekać, aż ten beton dobrze zwiąże, żeby to rozszalować. Na razie tego też nie będziemy ruszać. On jest normalnie półokrągły taki, także nada temu wejściu troszkę efektu z tamtej strony potem. Szczyt mamy gotowy. Wpadniemy tu jeszcze tylko porozszalowywać. Nam zostało tutaj te stropy, resztę stropów, pozbierać stemple. Tu musimy zrzucić deski w tym pomieszczeniu. Tu już jest wyczyszczone. Tu w łazience tak samo zostanie to, ale tak jak mówię, no jutro jest środa, w czwartek w zasadzie mija 28 dni przepisowe, ale my chyba przyjedziemy, jak będzie padał deszcz, to wtedy sobie będziemy mogli po prostu wykorzystać ten dzień na taki temat jak tu, żeby to wszystko rozszalować i deski poskładać i powywozić te stemple metalowe. I w zasadzie tyle, co tutaj mieliśmy do zrobienia.
No ale to zgramy potem, dołożę do tego, co dzisiaj nagrałem, dołożę, jak to wyszło na koniec. Wam pokażę tylko i tyle, co będzie tu do pokazania. Posprzątamy oczywiście po sobie, nie zostawimy syfu. Padniemy, pozamiatamy te gruzy się powywozi i no i tyle. Dobra, na razie uciekamy. Tak, moi drodzy, dzisiaj pogoda nie sprzyja, więc przyjechaliśmy tu porozszalowywać. Musimy wszystko i pozbierać te stemple. Dzisiaj już jest 29 dzień dokładnie, jak to stoi. Wody tutaj nie brakuje, bo cały czas pada, więc nie ma.
Kierownika, dodatki nocne, dochodzą dodatki za pracę w dni świąteczne.
Leje się z każdej z dziury. Tu górą przelatuje, no trudno. Natomiast my musimy to porozszalowywać wszystko i musimy to po prostu pozbierać stąd. Deski poskładać gdzieś tu z boku. I tyle tutaj, co mamy do roboty. No i musimy wyciąć jeszcze przede wszystkim w tych drzwiach balkonowych tutaj podciąć ze 3-4 cm na dół, żeby oni stworzyli sobie jakąś poduszkę pod te okna. No i rozszalujemy tego fiksa tam u góry. No i w zasadzie tyle. Ogarnąć budowę i tutaj będzie po temacie. Dobra, bierzemy się za roboty, moi drodzy. Tak, największa izba rozszalowana. Pokażę Wam teraz tą folię, jak ona odchodzi, bo różnie tam pisaliście. Zobaczcie, w ten sposób śmiało i po sprawie. Tamten kawałek też się pozrywa i po temacie. Tak schodzi folia. Jak ktoś ma obawy, żeby dawać folię, nie musi się niczego bać, bo bez problemu ją ściągnie. Tak, moi kochani, mamy gotowe, rozszalowane kolumny. Jedna, druga. Tu inwestor prosił, żeby dociąć dół, bo pan od okien chciał tutaj podbudować czymś, więc docięte zostało to w ten sposób z jednej, z drugiej strony. Tak samo ta sprawa załatwiona. Stropy porozszalowywane. Nie ma nic tutaj, nie zostało ogarnięte pomieszczenia, żeby nie zostawiać po sobie syfu. Wiadoma sprawa, trzeba posprzątać po sobie. Przejdziemy po wszystkich, żebyście widzieli. Tu też pozamiatane, mimo że padał deszcz, ale to, co się dało, to się po prostu wymiotło wszędzie. Deski pozostawiane, czyli to, co mówiłem, deski czyściutkie, 100% odzysku. To, co się włożyło, to się wyjęło i może tam ze dwie się złamały przy rozszalowywaniu, tak jak na przykład tutaj, no siła wyższa. Ale tak jak mówię, czyściutkie deski do wykorzystania na następny etap budowy lub do odsprzedania, bezproblemowo ktoś to kupi. Tym bardziej, że wiecie, jak teraz jest problem z drzewem. Tutaj tak samo wysprzątane w ten sposób. Kominy rozszalowane u góry. Tylko została ta zapora, która tam musi zostać. No i garaż też wysprzątany.
Możemy, myślę, z czystym sumieniem odejść, zostawić budowę w ten sposób. I tu jest jeszcze ten fix jeden, który rozszalowałem, ale nie rozszalowałem tego środka, no z tego względu, że jest to po prostu za wcześnie, żeby to zrzucać. Musi to jeszcze kilka dni postać spokojnie. Ale myślę, że jak ktoś będzie wstawiał okno, czy cieśle jak przyjdą, no to już nie będą robić chyba z tego problemu, żeby tam parę desek odkręcić, bo naprawdę ja też nie widzę. Tu jeszcze stempel trzeba wziąć, Sebastian. Także tak to wygląda, moi drodzy. Tak to wygląda. Porozszalowane, posprzątane. Z czystym sumieniem możemy jechać. Także tyle z tej budowy. Kończymy tutaj tą inwestycję na tym etapie. Zobaczymy, co będzie dalej. Także miejcie się, na razie, do następnego.